I dupce, nie no, w ogóle kurwa nie widać tego kurwa ocieplenix, kurwa, klimatix. Tak co kurwa wczoraj kurwa lato, a dzisiaj kurwa syn. Chuj wi co. Kurwa najpierw deszcz, kurwa, teraz śnieg, kurwa syn. Wszystko sobie już powypuszczało, to znowu przeprowadzi, kurwa. Nie chcę nic mówić, ale już kurwa. W sumie 2 lata, kurwa. W sumie jeszcze ta kurwa syn pandemix, kurwa, to w sumie liczmy te kurwa. 3, 4 lata wstecz. I też już się kurwa syn na tyle kurwa to wszystko pojebanix, że już były wtedy straty, kurwa, wszystko przemroziło w chuja, to. I coś mi się kurwa wydaje, że to co kurwa wyczuwam, że coś pierdolnie. Nie wiem co dokładnie i kiedy, ale coś kurwa jedni to tak kurwa ino chlast. Sezonu kurwa to nie ma. Co kurwa syn liczyć, że będzie? No i co kurwa, jakbym chciał kurwa i chcę kurwa syn. To kurwa się nie opłaca nawet kurwa pierdnąć kurwa. Ruszyć czymkolwiek kurwa syn. Ledwo to kurwa syn przygotujesz kurwa, to trzeba kurwa albo kurwa syn chować, bo kurwa syn tak to kurwa zaczyna lać, chuj wi co? Albo tak co właśnie poleje, kurwa, nie da się robić. To jest kurwa syn mokriks. I tak kurwa od tych 3 lat kurwa syn siedzę kurwa na dupu kurwa, co chuja robię. Jeśli chodzi kurwa syn fizyczniks kurwa. Ale kurwa psychiczniks to już kurwa ledwo co kurwa syn, no jak ta kurwa właśnie skurwysyn pogodiks. Dopalam kurwa bestika chlast kurwa, tak to transmisja i widzimy się w terminie późniejszym. To chuje pana. Ba, ba, ba. No i tia, tak to 10 godzin dłubania, ustawiania wszystkiego od nowa. Bo tak co kurwa, żeby było mało, że na polu kurwa się pogodix, kurwa pojebanix. To jeszcze oczywiście musiało tutaj. Aż ten pad jest kurwa chory, ma funkcji kurwa od chuja. Że nie dość, że ustawiłem to tak jak miało być, żebym odkrył 10 nowych kurwa funkcji. Ba, ba, ba. Dobra, muszę sobie tak sprawdzić, czy wszystko jest na pewno tak jak trzeba, bo zaś mamy ostateczne bababach i ja nie chcę jakichkolwiek kurwa szmerów, bajerów. Dobrze zaś w sumie, żebym się skap kurwa przed tym, bo tak co bym pierdolnął kurwa tym padem w ten telewizor kurwa, bestyjkę chlast kurwa i poszedł w chuja. Wypatrywać kurwa transmisji kurwa odjebaniks. Jakim w ogóle kurwa syn cudem to się kurwa odjebaniks kurwa, to ja nie wiem. Normalnie przestawiło, że na przykład tak jak trójkąt robił to, a kwadrat to, to po prostu się kurwa zamieniły, kurwa, że tak powiem, symbolami, ale kurwa właściwościami już kurwa nie. Dobra, myślę, że już mam kurwa luks i będziemy zaraz kurwa ba, ba, ba.